Eee, Pan Jagielniak jest fajny! Zabrał nas na park linowy!
Ale jesteście super chłopaki.
Nie! Boisz się?
Pantera rządzi!
Nie? Kasper, nie ma strachu, żadna adrenalina!
Pantera jest słaba. Łaj, adrenalina nawet nie trzaska.
O, to jest
O, adrenalina to ci na panterze będzie trzaskać, że kurde nie wiem.
A tak się bał, myślałem, że nie da rady, się będzie bał. A jak się fajnie.
Ale krzywizna.
Nie wiem, czy coś będzie widać, bo tu jest ciemno. Bartek, odwróć się do nas. Bartek, uśmiechnij się. Tak, tak. Mam cię. Okej, super. Dobrze, Franek, jedziesz.
Brum, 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 brum.
Kuba, to najłatwiejsza przeszkoda. No pewnie.
Nie wolę, tak.
Tak?
Na świstaka?
Nie, nie, poczekajcie. Razem cała grupa zjemy, potem zaplanujemy co dalej.
Świeca goryl pantera.
Elegancko.
Drutów, lepiej. Dobra, dobra, łap się, łap się.
Chłopaki, musicie mu wszyscy podpowiadać.
Drutów, ja się drutów trzymałem i tak nie chwiało. No, tych drutów. Mówię ci, drutów się trzymaj.
A ja normalnie wchodziłem bez
Trzymaj się drutów.
Brawo, Szymon.
A wejdziemy jeszcze na jakieś mniejsze?
E, na, myślę, że tak. Ten wysoki to sobie kiedyś przyjedziecie z rodzicami.
Czyli te?
Dobra, Miłosz, pokaż, co potrafisz.
Trafić to ja umiem na W F-ie.
No a tutaj dopiero.
No, teraz sobie mamy W F. Ach. Tutaj już jest niziutko, najgorzej jest wejść.
No to już jest lajtowo.
No, to jest na live to high.
I mam cię.
Bo nieruchome Ale ja, ja właśnie nie.
Oskar, ja jestem gotowy, a ty?
No bo gdzie tu założyć nogi?
Trzymaj się linki jak najwyżej i potem łap się siatki, dobra?
Musisz. Na węźle.
Zapięty jesteś, nic ci nie będzie. Dalej. I siatki się łap.
Nogami. No ja też nogami.
I Oskar, w, idź w górę i w prawo. A nie śmiejecie się, chłopaki, z nikogo.
Nie ciągnij! To samo ciągnie.
Przełóż sobie. Oskar, przełóż sobie rękę. Dobra.
To samo ciągnie.
I słuchaj, idź teraz w górę i w prawo, w górę.
Ja
Już prawie jesteś. Ekstra. No i jesteś.
No, wy tak słabo tam się ścigali.
Tu jest tak jak było tam, jak byłem w Koszalinie.
Tylko pieprzaliśmy pod...
Cześć, Paweł. Idź, Kuba. Musisz iść, Kuba, bo ja nie wytrzymam dłużej z ręką.
Kuba, nie idź jeszcze!
A za sobie nie możemy.
Za dużo nas poszło na...
Gdzie siedzieć?
No niestety.
Icha!
To ja sobie posiedzę. I już kupa.
Ja kręcę gdzie mogę.
Jesica!
Widzę cię.
Eja! Dobra!
Mnie się nic nie zacinało.
Bo pan więcej może ważyć.
A no to, to na pewno.
Bo tam mi się zacinało. Dawaj, miły! I zobaczymy, jak ciebie pociągnie.
Nie, nie pociągnie, bo ja to zrzucę. No. I raz. I dwa. Trzy. Cztery.
Teraz mądre, bo
I pyk!
Ła!
Odepchnij się.
Bucika! Bucika!
Ej no!
Dawaj łapę.
<laughs> się zatrzymał.
Idzie.
Ja, Miłoszek, znowu.
Zapraszamy.
Szybciej! Kuba, ciep się! A, dogonię cię! Ej no! Andrzej!
Fajnie się czepie.
Jak szczupak bez wody. Ej Kuba mnie goni!
Dawaj, biegnij!
To Kuba! Kuba mnie złapał!
Dawaj, szybko, miły, nie złapał cię! Biegnij, nie złapał cię!
Kacper, bierz tato pierw.
Uli!
Szybko, dogania cię!
Ja się powieszę.
No jedzie. Ładnie.
Tak.
Na YouTube będziesz.
Ale niech pan, niech pan zrobi tak.
E, chłopaki, w niedzielę już będziecie na, na YouTubie.
Niedzielę?
Tak.
Na YouTube!
A jak się będzie nazywał ten filmik?
Na, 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 na YouTube!
Wystarczy wpisać S P jeden Syców i poszukać.
Tam będą filmy z różnych tych. Na YouTube. Na YouTube.
Pewnie żałujesz, że nie weszłeś na tego, co? Goryla, co?
Niezbyt.
Czemu? Po prostu...
Goryl był spoko, zarąbiście.
Po prostu
Jeszcze przeżyć.
nie widziałem właśnie, w którym momencie zrobiłeś ten błąd. Pewnie nie mogłeś się odpiąć i, i podciągnąć do góry, prawda? Tak? Ten błąd i spękałeś wtedy.
To wejdź na platformę. Chodź, Oskar. Jesteśmy. Dobra.
Czy pan jak ja mam się tu zapiąć?
Tu jest zarąbiście.
Pan jak ja mam się tu zapiąć?
Łap się, Kuba. Dobra.
Nie, już widzę Łukasza!
Takich ujęć jeszcze nie miałem.
No.
Dobra, poczekaj na Kubę. Okej, i naginaj.
Idę.
Teraz ja!
Chodź, chodź.
Lowym w park też.
Mati, uważaj tu.
Uważaj na...